Witam bardzo serdecznie pana burmistrza Polic Władysława Diakuna, jego zastępców, pana Jakuba Piseńskiego, pana Macieja Greinerta, witam pana skarbnika Janusza Zagórskiego, witam panią sekretarz, panią Agnieszkę Lemańską, przepraszam, panią Agnieszkę Lemańską. Witam szanowną Wysoką Radę, witam szanownych przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego w osobach dyrektorów, kierowników, pracowników oraz przedstawicieli sołectw, rad osiedli. Witam oczywiście przesympatycznych mieszkańców naszego miasta. Szanowni Państwo, przed rozpoczęciem sesji bardzo proszę o stwierdzenie o swojej obecności, o zatwierdzenie swojej obecności, czyli przyciśnięcie przycisku kworum celem udokumentowania ważności dzisiejszych obrad. Dziękuję bardzo. Wszyscy Państwo radni oddali, potwierdzili swoją obecność. Przejdziemy zatem do przedstawienia porządku obrad. Punkt pierwszy, otwarcie obrad, stwierdzenie kworum. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Police na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Police. Punkt piąty, zamknięcie obrad. Przejdziemy, proszę Państwa, do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Police na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. O głos bardzo proszę o wprowadzenie pana burmistrza Władysława Diakuna, a jest pan burmistrz Władysław Diakun. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przy, przy, przyłączam się do życzeń świątecznych, który, który skierował tu do Państwa Pan Przewodniczący, aby ten rok również był owocny, zdrowia życzę i podejmowania uchwał dla dobra naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo. W związku z, trud... w związku z decyzją Rady Miejskiej z dnia dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a nie przyjęciu projektu budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok oraz wynikającej z niej konsekwencji postanowiłem dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zwrócić się do przewodniczącego Rady Miejskiej pana Andrzeja Rogowskiego z prośbą o zwołanie w trybie pilnym sesji nadzwyczajnej w całości poświęconej projektowi budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Prośba ta została przyjęta przez pana przewodniczącego Andrzeja Rogowskiego oraz pan radny Damian Walczak ustalili wspólnie termin spotkania informacyjno-konsultacyjnego z przedstawicielami klubów radnych i radnych niezależnych. Spotkanie miało miejsce w Urzędzie Miejskim w Policach w dniu trzeciego stycznia bieżącego roku.
Przedstawione zostały propozycje zmian w budżecie uwzględniające niektóre wnioski radnych opozycyjnych wyrażone między innymi w trakcie obrad Komisji Budżetu i Finansów Publicznych. Ponieważ aktualnie brak jest możliwości zwiększenia dochodów gminy, wszystkie zmiany zwiększenia jednych wydatków musiałyby się odbyć kosztem zmniejszenia innych. I tak, zaproponowałem przeznaczenie kwoty dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych na cele statutowe stowarzyszeń sportowych. Odbyłoby się to kosztem obniżenia wielkości środków na utrzymanie dróg gminnych o kwotę stu tysięcy złotych oraz zmniejszenie o sto osiemdziesiąt tysięcy złotych rezerwy ogólnej. Takie są moje propozycje, na tyle bowiem pozwala poziom po stronie dochodów. Rozumiem i w znacznej części podzielam Państwa wnioski, ale możliwości zarówno po stronie do, dochodów, jak i, jak i wydatków zostały wykorzystane. Z nadzieją czekamy na rozliczenie roku budżetowego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Propon-, proponujemy zaproponowanie Wysokiej Radzie między innymi podjęcie uchwał w sprawie podwyżki o pięć procent wynagrodzeń dla obsługi i administracji w jednostkach organizacyjnych gminy, podniesienie o sto tysięcy złotych funduszu będącego w dyspozycji rad sołeckich i osiedlowych. To są kwoty w miarę możliwości gwarantowane. W trakcie gorącej dyskusji podjęto bardzo ciekawe i konstruktywne zobowiązanie powołanie zespołu do spraw ogół-, omówienia i kolejności realizacji planowanych zadań inwestycyjnych i rozwojowych. W skład zespołu oprócz merytorycznych urzędników wejdą radni, przedstawiciele wszystkich klubów i radni niezrzeszeni. W mojej ocenie praca tego zespołu pozwoli na wypracowanie wniosków, które wdrożenie pozwoli na wybór optymalnych rozwiązań. Na zakończenie mojego wystąpienia proszę pań, Państwa radnych o przyjęcie proponowanych zmian. Mieliśmy świadomość, że choć wielokrotnie różnimy się w sposobie działania, to cel powinniśmy mieć jeden. Rozwój gminy i dobro naszych mieszkańców. Wierzę, że ta sesja może być i będzie przełomem w podziale my i oni. Samorząd to dobro wspólne i proszę, nie niszczmy tego. Wyjaśnię na ten temat konstrukcji budżetu i w konsekwencji jego Udzieli Państwu pan Janusz Zagórski, skarbnik gminy, za pozwoleniem pana przewodniczącego. Dziękuję za uwagę i raz proszę, raz proszę o poparcie przedłożonego projektu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Bardzo proszę o udzielam głosu panu Januszowi Zagórskiemu. Bardzo proszę.
Dziękuję. <clears throat> Szanowni Państwo, chciałem parę słów powiedzieć na temat trudności związanych z tym, że budżet nie został uchwalony. Niepodjęcie uchwały budżetowej przez organ stanowiący powoduje, że do dnia trzydziestego pierwszego stycznia podstawą gospodarki finansowej gminy jest projekt budżetu gminy. Niemniej jednak, po też konsultacjach z Regionalną Izbą Obrachunkową, ustalono, że w tym czasie nie działają żadne upoważnienia i nie ma podstaw do jego zmiany. Zmiany budżetu mogą być dokonywane tylko wtedy, kiedy jest on uchwalony, co powoduje, że nie można udzielać dotacji i podpisywać umów o dotacje z organizacjami pozarządowymi. I tutaj kluczowym takim zadaniem jest prowadzenie schroniska dla bezdomnych zlecone dla stowarzyszenia. Kolejną rzeczą są środki przekazywane przez wojewodę z Funduszu Pomocy zgodnie z ustawą o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa na wypłatę dodatku do wysokości czterdziestu złotych na osobodzień dla osób, które zapewniły zakwaterowanie i wyżywienie uchodźcom z Ukrainy. Też dotyczy to środków na utrzymanie w tym zakresie uchodźców, którzy przebywają w naszych ośrodku w Trzebieży i w Niekulczycy. I kolejnym tematem, chociażby utrudniającym w tym czasie prowadzenie gospodarki finansowej, jest przekazywanie środków przez wojewodę z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście na wypłatę dodatków węglowych. To również musi być wprowadzone, jeżeli te środki otrzymamy uchwałą Rady, ale najpierw musi być budżet. Bez tego tych środków, jeżeli przyjdą do tego czasu, nie można z nich korzystać. Chciałbym też zwrócić uwagę, że przy kolejnej uchwale wieloletniej prognozie finansowej ona musi być zgodna w trzech co najmniej elementach z budżetem gminy, więc to taki stanowi, stanowi pewnego rodzaju jedność. Ale jednym z elementów wieloletniej prognozy finansowej są przedsięwzięcia, których zobowiązanie do podjęcia zaplanowano w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a nie ma ich w obowiązującej póki co jeszcze wieloletniej prognozie finansowej. I dotyczy to takich zadań jak Budowa nowej drogi łączącej drogę powiatową na trasie Szczecin-Przesocin-Police, czyli tak zwana obwodnica Polic, która została, na którą uzyskaliśmy olbrzymie środki finansowe do realizacji w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ona do, pojawiła się w projekcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Ponadto dotyczy to też takich zadań, które są ujęte w dodatku, poza tymi, które jak gdyby w tej obowiązującej funkcjonują. To dotyczy jeszcze takich przedsięwzięć jak finansowanie usług w ramach programu Szczecin Przyjazny Rodzinie w latach dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, bezpłatna komunikacja dla uczniów szkół podstawowych, ponadpodstawowych oraz szkół artystycznych realizujących podstawę programową kształcenia ogólnego w zakresie szkoły podstawowej i lub liceum ogólnokształcącego, z wyjątkiem uczniów szkół dla dorosłych oraz szkół policealnych zamieszkujących na terenie gmin położonych na obszarze Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego, w którym organizatorem transportu jest Gmina Miasto Szczecin. Dotyczy to lat dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Kompleks, ko-, kolejne przedsięwzięcie to kompleksowe ubezpieczenie gminy Police i objęcie ochroną ubezpieczeniową szkód powstałych w mieniu komunikacji i osobach w latach dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego szóstego. W tym roku kończy nam się umowa na kompleksowe ubezpieczenie. Konieczność uruchomienia przetargu i zawarcia umowy wymaga, aby takie przedsięwzięcie się w tej W P F C znalazło. I, i kolejnym tematem jest rozbudowa cmentarza komunalnego przy ulicy Tanowskiej w Policach, etap piąty, rozbudowa terenów pochówkowych, okres realizacji dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc to też jest pewne utrudnienie, jeżeli tych zadań w W P F C się nie znajdą, nie będzie można podjąć zobowiązania, ale jest to ściśle powiązane oczywiście też z uchwałą budżetową. Ponadto chciałem przypomnieć o autopoprawce do uchwały budżetowej, która oprócz tej informacji, którą przedstawił pan burmistrz, zawierającej zwiększenie wydatków o dwieście osiemdziesiąt tysięcy z przeznaczeniem na dotacje dla jednostek niezaliczonych do sektora finansów publicznych realizujących zadania w zakresie kultury fizycznej, to też są te, które były przedstawione Państwu dwudziestego grudnia w pierwszej autopoprawce, czyli zmniejszenie dochodów o trzydzieści osiem tysięcy z tytułu wpływu z opłaty od posiadania psów w związku z uchyleniem tej opłaty w naszej gminie. Natomiast zwiększenie dochodów o sześćset złotych z tytułu wpływu z zaległości z tytułu podatków i opłat zniesionych właśnie w związku z tą zniesieniem opłaty od posiadania psów, a pokrycie tej części zmniejszeniem wydatków z rezerwy ogólnej trzydzieści siedem tysięcy czterysta złotych. Łącznie z rezerwy ogólnej, z tą kwotą przeznaczoną na stowarzyszenia sportowe, to jest o dwieście siedemnaście tysięcy czterysta złotych mniej. Rezerwa ogólna została jak gdyby doprowadzona do niezbędnego minimum wynikającego z przepisów ustawy o finansach publicznych.
I to w kwestii uzupełnienia tyle chciałbym Państwu przekazać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panie skarbniku. Bardzo proszę, szanowni państwo, Wysoka Rada, otwieram dyskusję w tym temacie. Ja nie wiem, czy to się dobrze wyświetliło. Pani Grażyna Pawłowska poprosiła o głos? A jest, aha, no dobrze, to, to, to usuniemy. Pani, pani radna Ewa Ignaczak, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jestem za sportem, jestem za organizacjami sportowymi. W tej radzie lobby sportowe jest bardzo silne, ale te dwieście osiemdziesiąt tysięcy, chciałam się spytać, czy będzie tylko na stowarzyszenie sportowe. Chciałam się spytać, co ze skarbem w takim razie? Dlatego, że skarb bez pieniędzy, jakie w ramach konkursu dostawał co roku, po prostu nie przetrwa i dwadzieścia lat ich pracy pójdzie do kosza. Oni mają stałe opłaty wysokie, przede wszystkim za energię elektryczną, czy takimi organizacjami jak T O S. Czy w tych dwustu osiemdziesięciu tysiącach, co jest mało oczywiście, ale liczymy, że po rozliczeniu budżetu tych pieniędzy będzie więcej, czy tylko stowarzyszenia sportowe, czy również właśnie takie organi- organizacje jak Skarb czy T O S również są brane pod uwagę. To jest ważne.
Bardzo, bardzo proszę, odpowie pan burmistrz Władysław Diakun. Bardzo proszę.
No, podzielam Pani troskę w związku ze skarbem, ale w tej chwili y, tu przedstawione są propozycje, ale do tych, co Pani mówi, przejdziemy, y, będziemy rozliczać budżet po prostu w, po pierwszym w kwietniu po prostu, ale ja to mam na uwadze, również mam skarb, informuję uprzejmie. Ale w tej chwili y, oni jeszcze no, y, przeżyją, a my podejmiemy decyzje stosowne, będziemy rozważać propozycje w miesiącu kwietniu.
Procentowej podwyżce dotyczyło to pracowników obsługi i administracji wszystkich jednostek organizacyjnych gminy, poza tymi, którzy uzyskają zwiększone wynagrodzenie z tytułu wzrostu wynagrodzenia minimalnego, które wiemy, że w tym roku będzie miało miejsce dwa razy. Od początku tego roku i od połowy roku chyba, z tego co pamiętam.